Siema, tu DaroSwirEz w kolejnym już odcinku. W dzisiejszym odcinku wybrałem się do Kłodzka po to, aby tutaj przejść się do jakiejś fajnej restauracji, do jakiegoś baru, żeby zjeść fajnego, dobrego kebaba, którego już raz jadłem, którego wspominałem na odcinku z Migionków, operatorowi tamtego właśnie odcinku z Migionków, pierwszego po przerwie. Wybraliśmy się później właśnie na tego kebaba, a teraz chcę go zjeść i teraz dać mu taką już prawilną ocenkę, także za chwilę idę właśnie po tego kebaba i jest operator.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku.
Także przywitaliśmy się i idziemy teraz po kebaba w tamtą stronę. A pokaż jeszcze piękną fontannę.
Mega.
Mega fontanna, no. Idziemy.
Monsterek.
Kolekcjonuję puszki po Monsterze. Zbieram w domu.
A, kiedyś zrobi Darek osobny odcinek z puszek po Monsterze.
Być może,
Taka ładna pogoda.
ale nie wiem, czy zrobię. Ale właśnie dokończając, no to właśnie zbieram puszki po Monsterze. Każdą po jednym rodzaju. I to jest kolejna puszka, która idzie do mojej kolekcji, także spoko. A my idziemy teraz na kebaba przez most.
O, bez kitu.
I zaraz kupię kebabika. Tak więc jestem właśnie przed wejściem do środka. Więc kebab. I idę kupić kebaba za 12 zł. Dzień dobry. Ja poproszę rolo kebaba. Małego za 12 zł.
Jakie mięso?
A jakie jest?
Kurczak, bararina.
To będzie te drugie, barabina. Jak to było?
Kurczak, bararina, jaki?
To barabina.
Bararina?
Tak.
আছে। এই যে এটা অনেক এটা 10 এটা।
A jest czosnkowy sos czy coś takiego?
Czosnkowy, tak?
Tak. Jest?
Tak.
To daj tak.
Na mięso, na wynos.
Na wynos.
13 panu. Dziękuję. Smacznego.
Dziękuję, dziękuję. Dostałem kebaba.
I robimy nara. Może nawet nie poczekał.
Do widzenia.
Do widzenia.
Kupiłem kebaba, jak mogliście zobaczyć. Teraz będę go sobie jadł. Także szybko sreberko tutaj rozciągam za kebaba. I jemy. Tak wygląda kebab.
Jak oceniasz?
Jest by. Póki co?
My. Mega smaczny czy mega useless?
Mega dobry. Ale to dopiero początek, bo ja dopiero wziąłem gryza i mnie już pytasz, czy jest dobry, ale tak po pierwszym gryzie mogę stwierdzić, że smakuje. Już mi smakuje, no. Pyszny kebabik.
Okej. Czyli widzimy się po kilkunastu gryzieniach DaroSwirEza kebaba. Tak?
Kebaba.
Którędy my idziemy? XD. Dobra, widzimy się za chwilę.
Jadłem połowę kebaba. Kebabik smakuje pysznie. Tak jak to powiedziałem. Baraninka, mięsko w środku. Też good.
Good.
No dobry jest po prostu ten kebab.
Very good.
Jak za taką cenę, jakościowo i w ogóle fajnie zapakowane, w dobrej reklamówce, no to moim zdaniem jest po prostu git.
Musimy się śpieszyć teraz na pociąg, żeby wrócić do swojego miasteczka.
Chodź właśnie idziemy teraz na pociąg, na stację PKP, bo będziemy ruszać. Za ile? Za jakoś tam 15-20 minut? Plus minus.
No coś tak. No.
Plus minus.
Plus, minus, ale echo. Echo!
Uhu. <laughs> Dobra, widzimy się za chwilę.
Wchodzimy teraz do windy,
Po co?
bo w windzie kebab będzie smakował lepiej. Jedynkę czy na zero?
Na jedynkę.
Na jedynkę.
Przecież na zerze jesteśmy.
To na jedynkę.
Jazda w górę.
I co, smaczniejszy?
Piętro 1.
Miałem rację.
To nieźle. Halo?
Drzwi się otwierają.
To kebab jak kebab.
Nigdy więcej. Chodzimy, dawaj. Nagrywamy.
Pociągnę już 40 minut. Sorry. Została mi ostatnia końcówka kebaba. Muszę to dojeść. Kurde, kruszy mi się. Zaraz wracamy. Znaczy już wracamy. Zaraz dojedziemy na miejsce. Pane sreberko mi spadło na ziemię.
Jeszcze co?
Kruszy mi się cały kebab. Co zjeść ze sreberkiem?
To niech ci się do gęby kruszy.
Poczekaj chwilę, zaraz wezmę pierwszy gryz. Już biorę.
<laughs> Chłop ze sreberkiem je.
Nie jem ze sreberkiem. Tylko mówię, że mi spadło.
Kebabik zjedzony.
Zjedzony, tak. Był pyszny, tak jak mówiłem. Och, ocena tego kebaba. Daję ocenkę 8,5 na 10. Mógł być lepszy, ale nie jest jakiś najgorszy. Pyszniutki.
No. Widać, że pozytywna energia cię niesie teraz po tym kebabie.
Energia mnie rozpiera. No.
Mówię ci. Smakował. Długo go coś jadłem, ale zjadłem, ostatecznie zjadłem. Nic więcej nie mam do dodania, chyba że mi zadasz pytanie. Jakieś do tego kebaba.
A ten kebab był zimny?
Kebab był taki ciepły,
Super.
przypieczony na gazie. Znaczy na tym takim wałku. Tym, co się kręci mięso, gdzie musi się dodać sałatka, tortilla.
Ta.
A więc był ciepły właśnie, przygrzany. Na tym.
A ty jesteś ciepły?
Ja?
Ta.
Tak, na pewno. Ja jestem czasami ciepły.
Potwierdzone. DaroSwirEz jest ciepły. Elo. Coś chciałeś jeszcze dodać?
Świecę, słońce świeci.
Ta. Dobra,
Ale tak świeci, że miga aż mi po oczach.
widzimy się na miejscu. Dodaję ci animację do nagrania, bo tobie się nie chce robić animacji.
Jeszcze zostało chwila drogi.
Ja zaraz strzelę tego DaroSwirEza, nie?
Siadamy. Tak. Także taki był właśnie ten odcinek z jedzenia kebaba. Zjadłem sobie kebaba, był pyszny, był serio pyszny. Zjadłem kebaba, był ok, 8,5 na 10. Także fajnie, fajnie. I no. Podobał mi się ten kebab, ten odcinek, bo po prostu taki szybki, spontaniczny, fajnie wyszedł. I to by było na tyle, dlatego chcę się teraz pożegnać, więc
Lajkujcie, subskrybujcie. Do usłyszenia. To był DaroSwirEz.
yo!